Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Konfa będzie. Dzień dobry, tym razem z konferencji Founders Mind, Warszawa, znów hotel, znów konferencja. Przepraszam, nienawidzę hoteli, bo znów tylko 5 godzin snu, jak to w hotelu u mnie. Uff, to nic. Dziś konferencja biznesowa, więc i temat troszkę biznesowy. Zobaczymy, jak jest na konfie i pogadamy o jednej takiej analogii, którą często można spotkać, ale teraz pomoże nam w różnych czynnościach gramatik.
Battery 70%.
Już jest po śniadanku, czas zaraz zbierać się na konfę, a dziś porozmawiamy, słuchajcie, o czymś, o temacie, który się jeszcze chyba nigdy nie pojawiał w tym vlogu i nie dziwne, o sporcie, a raczej o sportowcach i o tym, jaka jest analogia między sportowcami a biznesmenami, przedsiębiorcami i czy porównania takie według mnie mają sens, bo takich porównań jest dużo, że bierzemy praktyki, jakie wykonują jacyś sportowcy, żeby osiągać najlepsze wyniki i przekładamy je do biznesu, że też tak warto. Ale to zaraz. Najpierw największy dylemat szafiarza, czyli mnie. Jest dylemat, jest debata, bo z jednej strony jestem poza Białymstokiem, więc występuję gościnnie, ale z drugiej strony mówię o biznesie. I mam dwa garnitury na tę okazję i nie wiem, który wybrać. Co sądzicie? Czy białostocki? Czy biznesowy? Opuszczamy hotel, jedziemy na konfę. Dziś jest konfa biznesowa, więc są też dziewczyny z teamu. Ania, Magda, dzień dobry. Będzie fajnie na konferencji? Na pewno. Może być. Chodźmy, chodźmy, Flabbershaj. Jesteśmy na miejscu Hub Hub. Pomieszczenie dla hub. Jak się wam podoba, dziewczyny, dla was?
Korpo trochę.
Korpo, na razie nie ma co się podobać. Chodźmy. Jesteśmy na miejscu i po raz pierwszy na konfie dostałem kaktus. Kaktus?
<laughs> Tak, to jest od jednego z naszych partnerów Kaktus. Niecodzienna metoda wyróżniania się.
No tak, bardzo niecodzienna. I Michał Bąk, organizator konferencji. Dziękuję bardzo za zaproszenie. Jak wrażenia na razie?
Dzięki. Na razie wszyscy utknęli w korku, więc wrażeń jest póki co na razie mało. Wierzę, że to się szybko zmieni, ale wszyscy utknęli w korku, to jest Warszawa. Takie kapkę więcej niż u was są te korki.
To jest Warszawa. To będzie dobrze, tak myślę.
Ja też tak myślę.
Mało tego, wiele konferencji, które mówią, jak macie żyć, w takim cudzysłowie, zera do iluś milionów, do iluś tysięcy.
Pierwsza prezentacja już trwa, a tutaj Białystok mocna ekipa. Janek Jankowski, który prowadzi konferencję jako konferencjer, też z Białegostoku. Jak się dla ciebie podoba?
Dla mnie się podoba. Białystok przodem. Nie, górą. Kurde.
Wybrałem ten garnitur. Tak. Chcesz taką?
Taką? Dla mnie się podoba.
Ale do kamizelki nie pasuje. Wracamy.
Zasłoniłbym.
I tak oto event dla mnie dobiegł końca. Jest 13:20, ja muszę wsiadać w samochód i gnać do Białegostoku, bo dziś moja córeczka ma ślubowanie w szkole i nie mogę tego przegapić. I o tym też dziś na prezentacji rozmawialiśmy. Wydaje mi się, że poszło fajnie. Dziękuję wszystkim za późniejsze interesujące rozmowy. Idea slowbizu poszerzona, o tak, w świat. Jeszcze przed drogą znalazłem sobie miejsce, żeby spokojnie przycupnąć i powiedzieć to, co mam dzisiaj do powiedzenia, podzielenie się swoimi refleksjami. Tutaj niestety nie widziałem innych prezentacji, choć widziałem po feedbacku, po opiniach, że były fajne, ale cały czas po podaniu prezentacji swojej miałem bardzo dużo rozmów z wieloma interesującymi osobami i przewidział się cały czas ten motyw takiego właśnie dzikiego pościgu za czymś, nie do końca wiadomo za czym, takiego dzikiego rozwoju, nie wiadomo po co, takiego przedkładania pracy nad życie, pracy nad rodzinę, nie wiadomo w sumie <laughs> dlaczego i kto nam tak wmówił. I czasami widzę takie analogie, które pojawiają się w internecie, jeśli chodzi o sposób działania sportowców i sposób działania biznesmenów. Chcemy przekładać często sposób działania sportowców na nasz biznes. Do czego to może doprowadzić? Tutaj jak zawsze zachęcam do takiej zasady, tej mojej najważniejszej zawsze, czyli think for yourself, question authority. Jak słyszymy takie słowa, że trzeba zachowywać się jak jakiś tam sportowiec, bo on dzięki temu coś tam osiągnął, to warto się zastanowić, no dobrze, sportowiec, sportowiec, ale jakie są analogie i jakie są różnice względem mnie i sportowca? Jak sportowiec działa, w jakim horyzoncie czasowym, a w jakim ja jako przedsiębiorca czy biznesmen, czy też ty jako przedsiębiorca, biznesmen albo pracownik. W jaki sposób działamy, z jakimi perspektywami, na ile lat naprzód. No, <laughs> kariera sportowca często się kończy w wieku lat 30 czy 35. Ja już jestem po tej karierze sportowca, bo już mam więcej lat niż 35, a dalej muszę działać i przede mną już jest ze 40 lat działania. I czy działanie, które sportowiec ma zoptymalizowane na 10, 15, 20 lat swojej kariery, czy ono do końca da się przełożyć na moją rzeczywistość? Nie wiem. Nie wiem, więc nie przekładam, bo nie wiem. I tu mi się zwykle pojawia w głowie taka analogia, że gdybym ja za radą niektórych stuningował swoją Toyotkę, dołożył tam jakieś różne rzeczy i żeby z 200 koni zrobiło się nagle 400, to ten silnik pojeździ owszem, ale krócej. Cała reszta samochodu pojeździ owszem, ale krócej. No i pojawia się kolejne pytanie, czy jeżeli ja, moje ciało, mój silnik i moja cała karoseria ma wytrzymać nie lat 20 czy 15, ale lat 60, to czy mogę jej tak tuningować i eksploatować, jak gdyby ono miało służyć lat 20? No nie wiem. Czy ty wiesz? Następna dość istotna różnica to częstotliwość i intensywność doznań. Sportowiec w czasie swojej kariery ma ile jakichś takich strasznie drastycznych i bardzo ważnych eventów w czasie swojej całej kariery? Mistrzostw świata w czymś, Mistrzostw Europy czy olimpiad. To jest raz na jakiś dłuższy czas i może się przygotowywać bardzo długo, żeby w ten konkretny czas dać z siebie wszystko raz, dwa, trzy, pięć razy w życiu. A ja jako przedsiębiorca Ja mam to dużo częściej. Ja mam swoją olimpiadę kilka razy w roku. I ty pewnie też. I między tymi olimpiadami jest dużo mniejszych olimpiadek, olimpijek, na które też muszę być przygotowany. Więc tutaj również niestety nie widzę korelacji. I jeszcze jedno. Sportowiec jest często specjalistą w jednej konkretnej dziedzinie. Jak ktoś jest zajebistym piłkarzem, to rzadko będzie potem zajebistym jeszcze innym sportowcem. Ktoś jest super skoczkiem narciarskim, to niekoniecznie potem będzie rajdowcem na światowym poziomie, prawda? Takie transfery się czasami zdarzają, ale nieregularnie. Więc specjalizacja i poświęcenie całego swojego życia, żeby w jednej rzeczy być najlepszym. A przedsiębiorca, a biznesmen, a entrepreneur? Entrepreneur musi być dobry w wielu różnych rzeczach, w całym zakresie różnych kompetencji. W kompetencji delegacji, w kompetencji inwestowania, w kompetencji zarządzania ludźmi, wymyślania projektów, copywritingu, marketingu, sprzedaży, bardzo wielu różnych obszarów. Czy da się wyćwiczyć bardzo wiele różnych obszarów, stosując praktyki, które mają za zadanie u sportowców skupić się na mega, mega specjalizacji? No nie wiem. Czy wiesz? I to oczywiście fajnie brzmi i to się dobrze może sprzedawać, taka analogia, że o, kojarzysz tego i tego, zobacz, jakie ma wyniki. To teraz rób to, co on i też tak będziesz mieć. Moim zdaniem nie zawsze, a nawet raczej rzadko można tak przełożyć to jeden do jednego, może nawet nigdy. I warto się zastanowić, czy moja sytuacja wygląda tak samo, jak sytuacja tej osoby, którą ja zamierzam skopiować. Czy ma to w ogóle sens? Czy ma to ręce i czy ma to nogi? <laughs> Stówa za parking? Przez 4 godziny czy przez 5? Kurde, Warszawka się ceni. Ale jaki piękny parking. Jak tu sobie stałem zajebiście. Ach! I komu w drogę, temu w drogę. Bardzo dziękuję za zaproszenie, za obecność. Fajnie, bo była pełna sala. Świetnie, mam bardzo cieplutkie uczucia związane z tym eventem. Founders Mind. Jak będzie druga edycja, to ja wpraszam się również i zachęcam do bycia. Dzięki, Michał, za zaproszenie. I cóż, jedziemy. I zaraz jeszcze porozmawiamy przez chwilkę o tym, o czym rozmawialiśmy. Wrum! W sumie korzystając z tego, co Warszawa robi najlepiej, czyli korkuje się, <laughs> możemy sobie nasz temat zakończyć i będę się żegnał. Pokażę jeszcze jeden, dostałem w prezencie od Magdy. Bardzo miły prezent. Magda projektowała oprawę graficzną, a chłop Magdy nagrał muzę. Zobaczymy zaraz, co to za fajnego tutaj mamy. Ale jeszcze in temacie naszym. Mówiliśmy o sportowcach, ale chwilę też poopowiadam o tym, o czym opowiadać lubię i umiem najbardziej, czyli o sobie. Nawet po tym moim wystąpieniu, gdzie przedstawiłem ideologię slowbiz, by the way, gdyby ktoś chciał mnie na jakiejś konferencji z takim tematem, to zachęcam, zapraszam, jestem zainteresowany tak z defaultu. Sporo osób pytało, no dobra, ale czy to oznacza, że jeśli ja będę robić tak jak ty, czy będę też mieć takie efekty? No i odpowiedź brzmi, po pierwsze nie, po drugie nie wiem, po trzecie, po co ci takie efekty? Skąd wiesz, że chcesz tak jak ja, skoro znasz tylko mały urywek tego, co się ogólnie w moim życiu dzieje. I cały ten kontekst jest bardzo ważny. I to, że nie chcę postępować jak sportowiec, nie będąc sportowcem, tak samo nie postępuj tak jak ja, nie będąc mną.
O! Nie bierzmy i nie przekładajmy na swoje życie czyichś praktyk tylko dlatego, że ktoś tak robi i mówi, że u niego działa i że dla niego się podoba. Czy to będzie sportowiec, czy to będzie jakiś youtuber z Białegostoku, czy to będzie ktokolwiek inny. Tylko zawsze przepuśćmy to przez ten filtr i zobaczmy, czy u nas w życiu ma szansę się to sprawdzić. Jeśli ma szansę, to spróbujmy. I wtedy zobaczmy, nie bez oczekiwań, że na pewno u mnie też zadziała. I skądkolwiek czerpiemy wiedzę czy inspirację, czy to z mądrych książek, czy to z mądrych filmów, czy to z mądrego YouTube'a, czy to z mądrych konferencji, takie jak dzisiaj, od mądrych ludzi, którzy mają dużo do przekazania. To nieważne skąd czerpiemy te rzeczy, to zawsze zapytajmy się, czy to w ogóle u mnie, w moim przypadku, w moim kontekście ma jakikolwiek sens. Bo jeśli myślę sobie, mówią o tych sportowcach, się uczepiłem tych sportowców akurat, ale ja nie jestem sportowcem, ale będę robił to, co sportowcy, żeby nie w sporcie osiągać takie wyniki, jak oni w sporcie. To tu według mnie za dużo jest rozjazdów z rzeczywistością, żeby na takich analogiach polegać. No przede mną już jakieś 170 km, ale już mam makowe paliwko i w drogę, i można jechać. Dziękuję bardzo jeszcze raz wszystkim za miłe rozmowy, za miłą atmosferę, za miły dzień. Jutro pewnie tu się nie zobaczymy, bo ja na tej scenie zostawiam kawałeczek siebie i jutro będę regenerował swój wydatek emocjonalny, ale mimo wszystko widzimy się wkrótce. Dziękuję dziś za uwagę. Na razie i cześć.